Chciałam Ci pokazać, jaki zestaw świąteczny skomponowałam dla mojej mamy. Mamuś, nie oglądaj tego, także zaczynamy. Tak w ogóle tego roku mamy nowe opakowania. To jest opakowanie świąteczne, oprócz tego będą dwa inne, które Wam pokażę, ale to jest aktualnie moje ulubione. Pierwsze co olejek, olejek lawendowy. I powód jest taki, że moja mama kocha olejek lawendowy i używa go do wszystkiego w bardzo dużej ilości. Także lawenda u nas w domu schodzi w dużej ilości i wiem, że moja mama na pewno lawendę doceni i przyznaję, że połowę to zużywa dla nas, żeby nam było miło i przyjemnie. <laughs> Kolejną rzecz, którą wkładam tutaj, to jest rzecz, którą mama sama by sobie nie wybrała, ale wiem, że się jej mega, mega przyda w sezonie i myślę, że tak naprawdę połowę wykorzysta i da tacie. To jest sól i maść aromaterapeutyczna Liptus, która ma olejki ułatwiające swobodne oddychanie. Taki super świeży zapach mamy tutaj między innymi zapach mięty, zapach eukaliptusa. A druga to jest maść Liptus i ona jest super, super, jak jest chłodno. Ja też używam maści Liptus cały czas i co dla mnie jest super fajne, to jest to, że ona mm, pachnąca nawet przy otwarciu, także to też jest dla mojej mamy. No i teraz coś, co jest na wymiankę, bo możecie wiedzieć albo nie, mamy mnóstwo pachnących świec i moja mama jako hobby sama robi swoje pachnące świece, więc ja też przygotowałam świecę świąteczną i tym razem jest to świeca korzenna mandarynka. Jedno, co lubię bardzo, bardzo w moich świecach, to jest to, że mają drewniany knot, więc to, co zapakowałam dla mamy, to jest tak, coś, co będzie używać dla siebie i dla całej rodziny, coś, co jest super, super na zimną porę roku i mam wrażenie, że połowę pójdzie dla taty i coś, co jest dla przyjemności i znając moją mamę, będzie zapalać tą świecę przed obiadem, na który nas zaprosi, albo wieczorem, tak żeby wszystko przepięknie pachniało w domu. Także taki jest mój plan na ten prezent.